Witajcie. A więc co wie Bóg? I pozwólcie, że od razu odpowiem na to pytanie. Otóż Bóg wie wszystko. Wiedza Boga jest pełna, a zatem doskonała. Wiedza Boga jest poza czasem, czyli jest uprzednia. I dlatego Bóg niczego się nie uczy, nie pogłębia i nie rozszerza swojej wiedzy. Wiedza Boga dotyczy materii nieożywionej i ożywionej, ale również istot posiadających wolę. Jeszcze raz powtórzę. Bóg wie wszystko. Wiedza Boga jest pełna, a zatem doskonała. Wiedza Boga jest poza czasem, czyli jest uprzednia. I dlatego Bóg niczego się nie uczy, nie pogłębia i nie rozszerza swojej wiedzy. Wiedza Boga dotyczy materii nieożywionej i ożywionej, ale również istot posiadających wolę. A teraz kilka fragmentów Biblii, które mówią o Bożej wiedzy. Te i inne odnośniki znajdziecie w opisie filmu. Spójrzmy do Psalmu sto trzydziestego dziewiątego, do dwóch niesamowitych fragmentów opiewających wszechwiedzę Boga. Przewodnikowi chóru, Psalm Dawidowy. Panie, zbadałeś mnie i znasz. Ty wiesz, kiedy siedzę i kiedy wstaję. Rozumiesz myśl moją z daleka. Ty wyznaczasz mi drogę i spoczynek, wiesz dobrze o wszystkich ścieżkach moich. Jeszcze bowiem nie ma słowa na języku moim, a Ty, Panie, już znasz je całe. Ogarniasz mnie z tyłu i z przodu i kładziesz na mnie rękę swoją. Zbyt cudowna jest dla mnie ta wiedza, zbyt wzniosła, bym ją pojął. I kilka wersetów dalej. Wysławiam Cię za to, że cudownie mnie stworzyłeś. Cudowne są dzieła Twoje i duszę moją znasz dokładnie. Żadna kość moja nie była ukryta przed Tobą, choć powstałem w ukryciu, utkany w głębiach ziemi. Oczy Twoje widziały czyny moje, w księdze Twej zapisane były wszystkie dni przyszłe, gdy jeszcze żadnego z nich nie było. Jak niezgłębione są dla mnie myśli Twe, Boże, jak wielka jest ich liczba.
Psalm ten napisany przez Dawida mówi o pełnej i doskonałej wiedzy Boga o Dawidzie. Ale to samo dotyczy wiedzy Boga o każdym innym człowieku i w ogóle wiedzy Boga o wszystkim, co Bóg stworzył. Oba te fragmenty mówią o kilku aspektach Bożej wiedzy, o których wspominałem na początku. Wiedza Boga jest wiedzą uprzednią, nie wymagającą jej uzupełnienia o bieżące wydarzenia, gdyż, jak pisze Dawid w tym psalmie, w księdze Boga były zapisane wszystkie czyny każdego człowieka, zanim jakikolwiek z tych czynów został dokonany. Bóg zna również duszę człowieka, co, jak się za chwilę okaże, powoduje, że Bóg wie nie tylko to, co człowiek faktycznie zrobi, ale to, co dany człowiek zrobiłby w innych okolicznościach. Tak więc przedwiedza Boga, zarówno o naszych intencjach, myślach, słowach i w końcu naszych czynach, wynika ze stuprocentowej znajomości naszej duszy, którą Bóg sam przecież stworzył. Ale wiem, że większość ludzi reaguje na takie stwierdzenie, jakie wypowiedziałem przed chwilą, pytaniem. Czy zatem, skoro Bóg wie, co zrobię, to faktycznie ja dokonuję tego wyboru? Ależ tak, bo choć chronologicznie, czyli w ramach czasu, w którym żyjesz, faktycznie Bóg zna już twoją decyzję, zanim ją podejmiesz. Ale logicznie jest odwrotnie. To twoja suwerenna decyzja powoduje, że Bóg ją wcześniej już znał. Rozumiesz? Ale dopowiedzmy jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Ta Boża przedwiedza sięga aż przed akt stworzenia. Który to fakt uświadamia nam na przykład werset z objawienia Jana. Zwierzę, które widziałeś, było i już go nie ma, i znowu wyjdzie z otchłani i pójdzie na zatracenie. I zdumieją się mieszkańcy ziemi, których imiona nie są zapisane w Księdze Żywota od założenia świata, gdy ujrzą, że zwierzę to było i że go nie ma i że znowu będzie. Więc kolejny raz powtórzę, że te i inne wersety, które znajdziesz również w opisie filmu, uświadamiają nam, że Bóg wie wszystko, że wiedza Boga jest pełna, a zatem doskonała, że wiedza Boga jest poza czasem, czyli jest uprzednia. I dlatego Bóg niczego się nie uczy, nie pogłębia i nie rozszerza swojej wiedzy. Wiedza Boga dotyczy materii nieożywionej i ożywionej, ale również istot posiadających wolę.
Ale przejdźmy teraz do wersetów, które odsłaniają przed nami jeszcze jedną niesamowitą prawdę o naturze tego, co wie Bóg. Przejdźmy do wersetów, które przekonują nas, że Bóg zna również wszystkie możliwe warianty tego, co mogłoby się wydarzyć, chociaż się one nie wydarzyły i już nie wydarzą. Najczęściej cytowanym fragmentem, który o tym mówi, jest fragment z pierwszej księgi Samuela, gdy Dawid bał się, że Saul znajdzie go w mieście, gdzie ukrył się ze swoimi ludźmi i że mieszkańcy miasta wydadzą Dawida Saulowi, gdy Saul faktycznie do tego miasta przybędzie. Dawid zapytał więc Boga, co by było gdyby. I modlił się Dawid: Panie, Boże Izraela, słyszał twój sługa, iż Saul zamierza przybyć do Keili i zburzyć to miasto z powodu mnie. Czy wydadzą mnie obywatele Keili w jego ręce? Czy przybędzie tu Saul, jak to słyszał twój sługa? Panie Boże Izraela, oznajmij to swemu słudze. A Pan rzekł: przybędzie. A Dawid rzekł: czy wydadzą obywatele Keili mnie i moich wojowników w ręce Saula? A Pan odpowiedział: wydadzą. Wstał tedy Dawid wraz ze swoimi wojownikami w liczbie około sześciuset mężów i wyszli z Keili i tułali się tu i tam. Gdy zaś doniesiono Saulowi, że Dawid umknął z Keili, zaniechał wyprawy. Spójrz, Bóg odpowiadając Dawidowi nie zgadywał. Nie odpowiadał mu z zastrzeżeniem: wiesz, wydaje mi się, albo z dużym prawdopodobieństwem trzeba spodziewać się tego a tego. Gdy Bóg coś mówi, to to musi być pewne. Na sto procent mieszkańcy Keili wydadzą Dawida, gdy Saul przybędzie. Tak więc z jednej strony Bóg wyjawia Dawidowi wariant przebiegu historii świata, który na pewno wyglądałby tak, jak Bóg mówi. A z drugiej strony ten wariant potem w praktyce się nie wydarza. Bo Dawid, dowiedziawszy się od Boga, jaka mogłaby być rzeczywistość, ucieka z Keili. A Saul, gdy się o tym dowiaduje, po prostu odpuszcza sobie i nie przybywa do Keili. Czyli nic z tego, o co pytał Boga Dawid, w końcu się nie wydarza. A spójrz teraz na te znane słowa Jezusa. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba wywyższone będziesz? Aż do piekła zostaniesz strącone, bo gdyby w Sodomie dokonały się te cuda, które się stały u ciebie, stałaby jeszcze po dzień dzisiejszy.
Ale powiadam wam, lżej będzie ziemi sodomskiej w dniu sądu, aniżeli tobie. Jezus nie przypuszcza, że tak by było. Jezusowi się to nie wydaje. Jezus dokładnie wie, jak zareagowałby każdy z mieszkańców Sodomy na te same cuda, których Jezus dokonał w Galilei podczas jego służby. I Jezus wiedział, że ludzie ci porzuciliby swój grzech w takim stopniu, że Bóg nie musiałby niszczyć wtedy Sodomy. Tak więc Biblia objawia nam prawdę na temat wielowariantowej wiedzy Boga i jest oczywiste, że Bóg miał tę wiedzę jeszcze przed założeniem świata. Hiszpański teolog, zakonnik i ekonomista Luis de Molina nazwał tę wiedzę Boga po łacinie media scientia, co można przetłumaczyć jako wiedzę pośrednią. W tym miejscu zastrzegam, że nie przedstawiam ani nie promuję żadnych innych elementów teologii Luisa Moliny, a tylko zapoznaję tych, którzy tego nie wiedzą, że określenie wiedza pośrednia jest dość powszechnie przyjętą nazwą tego rodzaju Bożej wiedzy, wiedzy obejmującej wielowariantowe scenariusze zdarzeń. A dlaczego ta wiedza jest wiedzą pośrednią? Bo, uwaga, logicznie, nie chronologicznie, bo odbywało się to wtedy, gdy Bóg nie stworzył jeszcze czasu, Bóg użył tej wiedzy w sposób, jaki prezentuje ta grafika. Bóg użył logicznie najpierw swojej wiedzy pierwotnej, w której Bóg wie wszystko, co może być. I tu uwaga. Wie wszystko, co może być, ale co jest prawdą. Czyli na przykład Bóg nie wie, jak pachnie kwadratowy trójkąt, bo stwierdzenie to nie jest prawdą. A więc wiedza pierwotna to ta, gdzie Bóg wie wszystko, co może być. Zna wszystkie rzeczy prawdziwe. Wiedza pośrednia, wielowariantowa, to ta, w której Bóg wie wszystko, co mogłoby być w różnych okolicznościach. I przypomnę, że dotyczy to zarówno materii nieożywionej, jak i ożywionej, czyli na przykład nadania materii różnych cech i parametrów fizycznych, ale również uwzględnia podejmowanie suwerennych decyzji przez wszystkie stworzone przez Boga istoty, które w możliwość podejmowania decyzji zostały przez Boga wyposażone.
Jak widziałeś w cytowanych wersetach, Biblia uczy nas o tym, że Bóg ma taką wiedzę. Czy jesteś w stanie wyobrazić sobie Boży umysł, który potrafi te wszystkie warianty przeanalizować? Samo wyobrażenie sobie ilości tych wariantów powoduje ból głowy. Przynajmniej u mnie. Ale powinniśmy sobie próbować to od czasu do czasu wyobrażać. Bo wiecie co? Nawet teraz samo przygotowywanie przeze mnie tego materiału prowokuje mnie do uwielbienia Boga i chwalenia Jego wielkości, o której na co dzień zapominam. I dlatego znowu przychodzi mi na myśl cytowany już przed chwilą werset. Zbyt cudowna jest dla mnie ta wiedza, zbyt wzniosła, bym ją pojął. Przyznaj, że gdy na co dzień nie rozważamy w naszych umysłach i sercach, jak wielki jest Bóg, jak wielka jest Jego wiedza, gdy tego nie robimy, to Bóg staje się w naszych oczach stopniowo coraz mniejszy i mniejszy i coraz bardziej podobny do nas, a nie do siebie samego. I wtedy, mając takie nieprawdziwe wyobrażenie Boga, nasze postrzeganie rzeczywistości zaczyna być coraz bardziej ułomne i prowadzi nas na manowce, prawda? Ale wracając do naszej grafiki, Bóg w końcu wybrał jeden wariant i podjął decyzję o procesie stwarzania. I logicznie, a nie chronologicznie, od tego momentu jego wiedza stała się wiedzą faktyczną. Gdyż wiedząc, co może być, ale również co mogłoby być w różnych okolicznościach, w końcu Bóg wie również, co faktycznie, realnie było, jest i będzie w wybranym przez Niego wariancie. I dlatego od początku tego materiału deklaruję, że Bóg wie wszystko. Wiedza Boga jest pełna, a zatem doskonała. Wiedza Boga jest poza czasem, czyli jest uprzednia. I dlatego Bóg niczego się nie uczy, nie pogłębia i nie rozszerza swojej wiedzy. Wiedza Boga dotyczy materii nieożywionej i ożywionej, ale również istot posiadających wolę. Tak więc na koniec jeszcze raz wytłumaczę się, dlaczego przygotowałem ten materiał. Przede wszystkim, żeby cię sprowokować do uwielbienia Boga. Boga, którego wielkości nie doceniamy na co dzień. Ale czytając Biblię możemy się nim zachwycić, tak jak na przykład teraz.
Po drugie dlatego, że przez całą historię ludzie, którzy deklarują swoją wiarę w Boga, w praktyce, w swojej teologii bardzo często odrzucają nauczanie Biblii i czynią Boga znacznie mniejszym niż On jest naprawdę. W skrajnym przypadku uważają na przykład, że tak naprawdę Bóg nie wie wszystkiego, że Jego wiedza jest dynamiczna, czyli że ciągle się uczy, a zatem Jego działanie musi być elastyczne, czyli że Bóg musi reagować na nowe fakty i wydarzenia na bieżąco. Inni znowu mówią, że Bóg stworzył rzeczywistość, która realizuje jego suwerenny plan i w związku z tym twoje i moje decyzje zostały zdeterminowane przez Boga, bo inaczej Boży plan nie byłby zrealizowany. A mnie się wydaje, że Biblia pokazuje nam znacznie większego Boga. Boga, który dzięki swojej wiedzy pośredniej wybrał taki wariant historii świata, w którym zarówno On realizuje swój suwerenny plan i w którym ty i ja również realnie podejmujemy decyzje. I z takiego nauczania Biblii na temat Bożej wiedzy wynika wiele fundamentalnych wniosków. Ale ja wymienię trzy z nich, które dla mnie stały się w ostatnim czasie najważniejsze. Tak więc, po pierwsze, nie ma żadnego konfliktu między Bożą przedwiedzą a twoją i moją możliwością podejmowania własnych, suwerennych decyzji. Po drugie, Bóg nie jest autorem zła, bo nie zdeterminował niczyich decyzji, a autorami zła są za to ci, którzy te decyzje, aby czynić zło, podejmują. I w końcu Bóg wybrał taki wariant historii, w którym każdy, kto kiedykolwiek i gdziekolwiek chce mieć relację z Bogiem, może ją mieć. Nasz Bóg jest naprawdę wielki. Zostańcie z takim właśnie Bogiem.